Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na siedlisku gier Union of Gnomes. Poprowadź rewolucję w karcianej przygodzie roguelite, uwolnij krasnoludkowych kamratów, zbuduj oddział, pilnuj zapasów, pokonaj ciemiężców, zniszcz najgorszą z nich wszystkich, Królewnę Śnieżkę. Wolność dla krasnoludków. <laughs> Taki, moi drodzy, mamy opis i słuchajcie, mamy tutaj grę karcianą, taktyczną, roguelite, przepełnioną humorem, jak widać. Może być coś ciekawego. No wczesny dostępik mamy teraz. Oceny bardzo pozytywne. Cena 61 zł. Czy się opłaca? Za chwileczkę to sprawdzimy. Także słuchajcie, no nie ma co tutaj dużo mówić. To będzie pierwsze moje odpalenie gierki. Wchodzimy do gry, zaczynamy nową grę i zobaczmy, cóż tam gierka ma nam do zaoferowania. Dzień dobry, szefie, wreszcie się obudziłeś. Nasi ludzie, którzy uciekli z Gnomtona <laughs> Mono, o, więzienie dla gnomów, odkryli, że jesteś w lochach pod więzieniem. Dobrze. Gnomtona Mono? O, cicho. Dobra, nie będziemy się chować jak szczury. Uwolnić gnomy. Wolność dla gnomów. Dobra. Czyli tak, wszystko rozumiemy. Headquarters. Tutaj w tym naszym kwaterze głównej możemy zbierać wszystkie najważniejsze informacje. Tutaj możemy przydzielać skład, a tutaj mamy bohatera. Okej, zrozumiałe, czyli tak. To jest nasz bohater, jest to Miko Archer. Tutaj mogę jemu perki dodawać, talenty oraz klan gnomów. Uuu, dobrze. Każdy bohater idzie na misję ze składem gnomów, czyli krasnoludów. Będziemy mówić krasnoludów chyba. O! Wolontariusze mogą dołączyć podczas misji, polepszając lub osłabiając moją taktykę. I opuszczą skład po misji. No dobra, czyli tak, to jest mój starting skład, czyli tutaj mamy ludzi, z którymi startuję. Tu są w ogóle wszyscy gnomy, podzielone na atakerów, craftsmenów, rzemieślnicy też są. Tutaj są procarze z <laughs> pistoletem maszynowym. Dobra, no na razie po prostu wybieramy to, co mamy. I jeszcze headquarters, najważniejsze misje, które mamy tutaj. Okej. Buffy, debuffy. No słuchajcie, no zobaczymy. Onward, idziemy. Zobaczymy, jak to, z czym to się je. I co? <laughs> Kradziecko. Gnomowmo. Tutaj no nie mogę. Najpierw musimy zrobić Stranger Things, drugi. <laughs> Dobra, no to chyba tutaj, co? A, przepraszam. To jest mój obóz. Tu jest pierwsza misja. Rozdział pierwszy. Unikać wykrycia.
Znaleźliśmy jakiegoś klana. Klauna. Uważajcie, i wygląda na to, że jest nagroda za nasze głowy. O, to nie jest dobre. Miko i ja będziemy... Dobra, idziemy. W porządku, są nagrody za nasze głowy. To jest nasza ekipa, idziemy do ataku. Nie będę się skupiał bardzo na fabule, tylko wiecie, takie początkowe informacje, żeby zobaczyć, jak wygląda rozgrywka. Cześć szefie, jestem najważniejszy i najprzystojniejszy i w ogóle najlepszy. Lubisz iść? Dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w zapomnianym lesie. Dobra, czy jest bezpieczna podróż? Droga, nic. Garyt. Jakaś wrona lata. Zapytajmy radara i jest naszą gnomoencyklopedią. Wygląda jak pingwin. To są specjalne pingwiny właśnie tej królowej Śnieżki. Są rzadki gatunek. Dobra. Teraz tak. Musimy udać się do przodu. Czyli mamy tutaj walkę, dwie walki, później jest kryjówka, gdzie możemy się wyleczyć. Tutaj jest zadanie i tutaj jest lód. To pójdziemy w lewo, zawalczymy, a później jest lód. I patrzcie, jedzonko trzeba zdobywać, kiełbaski. Czyli każda podróż kosztuje, no dobra, 17 widzę, każda kosztuje. To idziemy, 17 kiełbasek zjedzonych. Teraz chyba będzie czas na walkę. Aha. Standardowo, co tury otrzymuje 5 gnomów z wagonu do ręki. Mamy jedzenie. Mamy manę. Niektóre skille wymagają many. W porządku. Okej, dobra, słuchajcie. Nie jedną karciankę graliśmy. Teraz co wiem? Wiemy, że koza mnie zaatakuje za 5 i będzie niszczyć moją zbroję. Czyli jedną manę za 5. Warto by było gnom, który mi da 6 zbroi. I ta koza już mnie nie przebije tego. Więc zadajmy dwa razy. Mamy dwa many akurat, więc zadamy to. Mogłem z drugiej strony dać te dwa, które mi many dają, ale jest ok. Koza mnie teraz nie przebije. Nie przebiła. Teraz koza zrobi co? Rzuci na siebie siłę, czyli tak. Zadaj 5 obrażeń, zadaj 6 i jeżeli kryt, to zadaj podwójne obrażenia. Tyle. Ona się bafuje. Siła jest. Teraz zada mi 11 obrażeń, więc warto by było ja mu zadać 11. Czy mogę zrobić to, to, o.
Spróbujmy to. Nie, nie wpadła trucizna i zadaj 5 po nim. Dobra, pięknie. Bez strat zrobiliśmy. Teraz zauważyłem, że mój gnom jeździ na króliku. Take all. Bierzemy wszystko. Teraz to. Bierzemy Toxic. Zaznacz kartę i wywal, ale zarzuć wtedy 3 trucizny. Zadaj 4 obrażenia i słabość. To jest fajne. Zadaj 6 obrażeń i słabość. To jest jeszcze lepsze. Natomiast kosztowało mnie to kiełbaską. Kiełbaski trochę. Dobra. Gnom uratowany może być dodany później w barakach. Wypij czy daj składowi. Cydr krasnoludów. Wypij sam? Nie, daj chłopakom. Co to dało? Plus 100 jedzenia. Uuu, fajne. Dobra, lecimy. Teraz tak. Kup kiełbaski. Przetrenuj gnomy. Przetrenuj gnomy. I mogę wybrać sobie, którego gnoma chcę przetrenować. Tego, co 2 razy zadaje 5 obrażeń. Tylko on 2 many kosztuje. Będzie 2 razy 7. No dobra, niech będzie. Przetrenowany. Mogę kilku. Mam jeszcze 50 sztuk złota. To to, co da zbroję. Da 9 zbroi. Dobra. Dużo to kosztowało. Wystarczy. Kup kiełbaski za 25 kupy kiełbaski. I idziemy dalej. Jest walka. To idziemy. Skład dostaje 100 monet i 150 kiełbasek co misję. Jest, ty zadasz 6, ty się zbafujesz. Czyli 6. Czyli dam sobie 9 armora. Tak. I teraz 2 razy zadaj temu obrażenia. Kończymy turę. Siła, siła. Dobra, teraz ty zadasz nam 9. Czyli... Tego i tak już nie przebije się, nie? Jest 9 armora, więc jest git. Został mi 1. Fajnie, że armor przechodzi na kolejną rundę. Ty mi zadasz 7, ten się będzie leczył i jeszcze będzie co? Będziesz pijany i jak napijesz się, jak będziesz pijany, to masz większą szansę na kryty. W porządku, zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. To przechodzi na następną rundę? Chyba tak, ten spotter, mam nadzieję. Też czy dobrze, że ja tak, dobrze zrobiłem. Ty 8, trzeba ciebie pokonać, to cię pokona. I tutaj Napił się i teraz zadasz 7 obrażeń i możesz walnąć kryta. No to ja mam... Jest git. Trzeba tu, tu i tu. Trucizna niestety nie weszła. Spudłował. Teraz będziesz się leczył. Nie, musimy teraz w ogóle cię atakować, czyli raz, dwa, trzy. Po prostu rzucimy, bo mogę. Jak na razie robię walki bez straty jakiegokolwiek życia, nie? Więc jest dobrze. Mhm. Buffujesz się znowu? Mam 25 tarczy, więc mogę po prostu go bić. Za 11 mnie uderzy. Pudło jeszcze. To nieźle. Machine gun? Nie mogę go użyć? Nie mogę go użyć. A bo nie mam many. Teraz mogę. Krytyk za 14. Pięknie. Exp i złoto. Wezwij innych. Teraz tak. Dodać gnoma. Sleeping Bag. O, jeśli klątwa trafi ten slot, to dostanę, uzdrowię się. W porządku. Czyli mam, tylko nie wiem, co jest jeszcze klątwą, ale okej. Teraz tak, mogę iść tutaj w prawo. Tu jest jakiś meeting point, co to jest? Mogę wynająć lokalnych rzezimieszków, gnomich, krasnoludzkich. Nie, idę tutaj. Idę tutaj. Znowu dajmy to składowi. Ja nie potrzebuję. I co? Jest kolejny quest. Jakieś zadanie. To idziemy. Zadanie na jeziorze. Mała karawana ludzkiego. Jedzie karawana człowieka, który ma krasnoludy w klatkach. I są uzbrojeni przez... I się zdziwił, jak mnie zobaczył. Kupmy gnomy. Idźmy stąd, zaatakujmy. Nie, uwolnijmy go, zaatakujmy. Zobaczę, będzie walka. To są oni. Czyli tak, ty możesz, to może rzucić na mnie klątwę. Okej. Okay. Tutaj mamy ten, czyli 7 obrażeń, czyli tak 10 zbroi. Manę odblokujmy. Teraz rzućmy to, rzućmy to i to.
Przebił się 3 HP, trzeba będzie to odnowić. Najpierw trzeba zrobić tak, że tylko żeby... Dobra, zrobimy 8 obrażeń, czyli zrobimy... Nie, bo nie mam gnoma, którego mogę wybrać. Choose... Dobra, to ciebie wybierzemy, ale... Dobra, trzeba będzie się wyleczyć. Żeby się wyleczyć, musiałbym najpierw zbroję sobie zrobić. On ma 2 dodge'a. I też zrobił sobie żonę. Nie mogę rzucić prisoner. Dobra, zadaj to. Po prostu jest pudło jedno. A nie, to nie jest, że jedno, to po prostu robi się pudło. Okej. Poczekamy, aż mi mana wróci. Jeden punkt many wrócił. To... Jak to zrobić? Dobra, dajmy sobie 9 zbroi. Tu zaatakujmy, też jest pudło. Dobra, jeszcze czekamy. Stało zbroja. Teraz to mogę zrobić i to mnie wyleczy. Pach, jestem wyleczony i dostałem manę. Dodajmy obrażenia. Tutaj też tego nie mogę rzucić. 6 obrażeń. Złapał mi kolejnego gnoma. Teraz co zrobimy? Raz, dwa, spotter. Jest kryt, więc jest poison. Świetnie, ma truciznę, przez to, że udało mi się go zarzucić obrażenie krytyczne. 7 obrażeń i 4 armora. Czyli fajnie by było się wyleczyć. Rzucę to. Rzucę to. Rzucę to. Rzucę to. Teraz w tej turze go nie zabiję, ale dzięki temu go do widzenia teraz. Mission is over. Miko zdobył talent i Ox Boomer. Dobrze. Bombę chcę. Gnomy. A to wszystko dostaję. Cudownie. Jest kolejna walka. Jakaś trudna tym razem. Tarcza i 7 obrażeń. Dobra, rzucę to. Tego z tyłu, bo ma mniej HP. Bomba, która wybuchnie za dwie tury, tak? 20 obrażeń mu to zada. Akurat ma 20 HP. W porządku, więc... O, manę dostałem. To co mogę zrobić, to rzucić sobie zbrojkę.
Tyle na razie. Mana niech mi jedna przejdzie następną turę. Dobra, teraz mi ten 6 zada obrażeń. Więc najpierw chciałbym mieć zbroję. Nie mam zbroi. Po prostu niech mi to przejdzie następną turę. Chciałbym się uzdrowić. Tak. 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 Teraz gnomy z leczeniem. Rzucę to, to wiem, że on sobie zginie. Możemy chwilę czekać. Tak. Teraz to. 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 Dodge jest. To jeszcze nie zginie. Jeszcze przeżyje. Pudło. A nie, zginął jednak. Experience coins. Bierzemy wszystko. Karta. Wybierz jednego gnoma z wagonu. Uzdrów. Ulecz i zadaj wrogowi truciznę. To jest fajne. Znaczy ulecz mnie, a ja mu daję truciznę. Dwie, dobra. Kupimy kiełbaski i trening gnomów mógłbym zrobić. To z maną będzie fajne. 2 many i 4 HP. Uuu, to jest piękne. Jeszcze raz. Nie, do drugiego nie dam rady. Mhm. I jest walka z bossem. Zobaczmy, któż to jest. Tutor. Szkoleniowiec. Dobra, 5 obrażeń i jedną klątwę rzucisz. Na obrażenia nic nie zrobię, ale zrobię to, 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 to. W sumie to też. A to jego leczy. To mogłem zacząć od tego, jak miał full HP. Mogłem zacząć od tego, nie pomyślałem. Dobra. 9 zbroi. Nie, najpierw tak, bombę rzucimy. Zbroję, leczenie. Następny mój atak wręcz będzie atakiem krytycznym. 2 razy prison i teraz tak, 6 zbroi akurat. Mhm. Dobra, tutaj nie. Będzie kabum? Jest kabum. Jeszcze mam, nie przebije się, nie przebije, więc kolejna bomba. Mam zbroję, więc rzucamy to, robimy to. Tych mi złapał, więc nie mogę.
Okej, też nic na razie się nie wydarzy, więc... Raz, dwa, trzy, cztery. Wielki, wielki wybuch teraz, on się będzie buffował. Trzy razy poison. Tylko trochę uleczy, ale dam mu też ten poison, więc jest okej. Mogę duplikować gnoma, nie? Na razie nic nie mogę innego zrobić. Spotera mogłem sobie rzucić, ale szkoda many. Dobra. Teraz tak. Bomba. Ryt. Jest po nim. Raz, dwa, trzy. Do widzenia. Kabum. Osiągnięcie. Dostałem. Mam wybrać, kogo chcę uwolnić? Może ciebie? Wszystkich. Immune, Shield Basher, Bard. Upgrade'uję wybranego gnoma krasnoludka w ręce. Fajnie, fajnie. Mhm. Czy zrozumiałeś? Uciekinierzy z Guantanamo by zostali pokonani. Idziemy do Guantanamo. Dobra. Tutaj byliśmy. Tu zaraz. Tu coś jest. Crazy Cat Lady. Okej. Okay. Obrażenia, obrażenia, obrażenia. Bomby były spoko. Manalatki są. Tego Arrowsmitha nie używam. Za Arrowsmitha wrzucę jednego leczącego. Zadaję obrażenia równe zbroi przeciwnika. A, widzicie, tu ilość kiełbas to jest to, że consumption 16, to już wiem, o co chodzi. Raz na bitwę można się wyleczyć za 10, to jest też spoko. Zadaję dwa obrażenia. Jeśli nie trafi, to wraca do ręki i dodaje sobie plus 2 obrażeń. No, to ciekawe. Ja zagram czymś takim. Ja teraz tak, siła. Atak wszystkich gnomów o 1. O 1 to jest dużo. Endurance. Moje życie. Wszystkie gnomy plus 1 zbroi więcej dają. Charyzma.
Wisdom. Co 3 punktów Wisdom zwiększa się leczenie. Mana. O, mana co 6 punktów. No to jeden dodam, że będziemy szli do tej many. To jest dużo. To jest bardzo dużo. Talenty teraz do wyboru. Muszę zacząć od tego. Plus 1 do obrażeń gnoma, jeżeli 50% HP jest. No dobra. No idziemy dalej. Crazy Cat Lady. Idź przez... Dobra. Tak, idziemy chować się w krzakach. Nie idziemy prosto, ale wybraliśmy złą drogę, więc mnie zauważyła. Walczymy. Dobra. 1 razy 4, czyli 4 mi zadasz obrażenia. Więc fajnie by było, gdybym miał jakąś zbrojkę. Nie mam tego. No to robimy raz, dwa, trzy, cztery. Za 4 mnie uderzyło. Teraz 2 razy 4. Co tu sobie zwiększa, widzę. Coś takiego. Teraz 8 mi zada obrażeń. Dobrze. No i po niej będzie teraz. Pam, pam. Pokonany. I to tyle? Nie. Teraz co? Główne wejście przez piwnicę, przez kuchnię. Idziemy przez piwnicę. Wygląda na to, że nikt tutaj nie był jeszcze bardzo dawno. I teraz co? Mamy kota. Możemy spróbować się przekraść albo zaatakować. Atakujemy. Walczymy. Może więcej expa dostanę, atakując tego kota. Dobra, kot mi zada, no to 6 zbroi. Teraz mana i wyleczymy się. Dajmy 2 razy obrażenia. Rzućmy sobie spotera. I tyle. Kot się nie przebił. Teraz może się przebić, więc zrobię tak. Tak, tak, tak. Wow, jeszcze truciznę ma. Teraz już kot na pewno ginie, ale tak też zginie. Pokonany. Teraz przeszukajmy toaletę. O, znalazłem gnoma, Stinka. I teraz mogę zabrać ze sobą mopa albo perfumy. Weźmy perfumy. Koty mnie gonią. Mogę użyć perfumy albo uciec. Użyj perfumy. Uciekają. Okej, uciekły koty. Teraz. Wygląda na to, że nie ma gnomów na pierwszym piętrze.
Kiedy słyszymy pazury kota. Wszyscy nie ruszać się? No nie ruszać się może. Wąchają nas, ale wyczuły kiełbaski. Przestraszmy je. Minus 10 HP, czyli jednak nie ten. Dobra. Otwórzmy drzwi do drugiego piętra. Tam drasnęły mnie. Uwolnij gnomy, czy wziąć, że kot jest... Nie, uwolnij gnomy. Jest bitwa, dobra. Znaleźliśmy gnomy, ale był też piękny kotek. Okej. I są trzy. No i tu już sporo obrażeń mogą zadać, ale... Zrobimy tak. Teraz... Uleczę się za tyle, ile zadam. Patrzcie. No, trochę mi tutaj obrażeń. Ten sobie pozwiększali sobie obrażenia, więc teraz będzie dość ciężko. 9 obrażeń. Na pewno trzeba było zrobić to. Mogłem wcześniej to zrobić. Dobra, dużo teraz obrażeń wejdzie. Potem przebije już pancerz. Teraz się zbafowały. No właśnie, czy ja to pokonam? Otrój tego kota i ulecz go, mimo że wiadomo, że on... Dobra, ten już zginie. I teraz będzie bolało. I chyba nawet zginę. Po mnie. Po mnie. Nie udało się. Niestety. Powrót do obozu. Run, little gnomes. Fall back. Dobra, uciekliśmy. Ale moi drodzy, słuchajcie, no myślę, że to jest na tyle. Mniej więcej już wiemy, jak giereczka wygląda. Jest całkiem przyjemna, szczerze mówiąc. Całkiem, całkiem przyjemna. Na pewno, jeżeli ktoś lubi tego typu gry, Knock on the Coffin Lid, poprzednia gra, którą ostatnio wam pokazywałem, teraz to, no, gierka jakich ostatnio dużo, ale ja na przykład bardzo lubię w nie grać, także co? Dzięki wam bardzo za obecność, dajcie mi znać, co o giereczce sądzicie i do zobaczenia w kolejnych prezentacjach gier. Trzymajcie się, cześć!